A tak naprawdę storkę miałam zacząć od tego, żeby przedstawić Wam torbę, o którą jest sporo pytań, dlatego że jest teraz obecnie w promocji. Jest to Sew Out Peach i już Wam ją przedstawiam. Jest wykonana z materiału, który możecie prać w pralce, suszyć w suszarce, a nawet prasować. Ma podwójne rączki, krótkie i długie, co jest bardzo, bardzo wygodne. W zestawie znajdziecie kosmetyczkę, ja ją używam jako kosmetyczkę, ale możemy tutaj używać oczywiście na różny sposób lub jakiś organizer. Gumka do włosów. Gumka do włosów, może nawet nie tutaj na SoSo, ale na moim profilu prywatnym możecie zobaczyć, jak ja często ją noszę, nawet wczoraj miałam w kolorze różowym. Z niej wychodzi taki piękny koczyk, ja w ogóle bardzo lubię w niej spać, jak zaplotę sobie warkocza, bo jest mięciutka i nic tutaj nas nie uwiera. Dodatkowo ja noszę w niej laptopa i taki woreczek, ja tutaj mam ładowarki, właśnie mikrofony, przeróżne rzeczy do pracy. Ona jest bardzo, bardzo pojemna, idealnie sprawdzi się do pracy, ale też na taki wyjazd weekendowy. Dodatkowo zapakujecie ją sobie jako bagaż podręczny do samolotu, bo mieści się w wymiarach.